Witam Was, komputerowcy! Tu Samoyed Computers. Jeśli nagrywasz filmy na YouTube lub bawisz się dźwiękiem oraz robisz inne czynności związane z audio, to na pewno znasz ten program i masz go na swoim komputerze. W tym filmie powiem, czy musisz usuwać ten program z komputera oraz jakie zmiany zaszły w tym programie, że o nim jest tak głośno. Odpowiedź na pytanie z tytułu na końcu tego filmu, więc zostańcie do końca. Firma Muse Group przejęła program ten w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Są to twórcy między innymi Musecore, programu do tworzenia oraz edycji i odtwarzania zapisu nutowego. Firma ta zmieniła zasady prywatności i zbierania danych. Niestety nie jest jasne, jakie to będą dane, ale na pewno zapytacie, do czego te dane. A mianowicie do postępowań sądowych, ale niestety nie podano, jakie dane dokładnie będą zbierane. Ale za to wymieniono, jakie dane będą zbierane w celach analitycznych, a będą między innymi system operacyjny oraz kraj użytkownika programu. Organizacją odpowiedzialną za zbieranie danych oraz przechowywanie ich będzie W S M Group. Również z takich zapisów w regulaminie korzystają inne programy firmy Muse Group. W nowym regulaminie pojawiła się wzmianka o przechowywaniu adresów I P tylko przez jeden dzień. Teraz odpowiem na pytanie z tytułu tego filmu. Czy musisz usuwać ten program ze swojego komputera? Odpowiedź brzmi, że nie, ponieważ na co dzień są przetwarzane podobne dane, a nawet czasami większe, więc nie ma powodów do paniki. To tyle w tym filmie. Jeśli się spodobało, zachęcam do kliknięcia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli nie subskrybujesz tego kanału. Również zachęcam do dołączenia na serwer Discorda tego kanału, a także radzę zastanowić się nad donatem, ponieważ przyda mi się wsparcie tego kanału. Do następnego filmu, cześć!